Żeby wszyscy byli zadowoleni z graniem. Rozmawiam z menadżerem pole, żeby ustawić pole dla nas, żeby ludzie były bardzo zadowoleni z całe pole.
Tak. Słyszeliśmy tutaj dużo dobrych i miłych słów pod waszym kątem, czyli rozumiem, że ludzie Golenia są bardzo zadowoleni od 11 lat sposobem, w jakim przygotowujecie turniej. Chciałem zapytać, jakie przyjmujecie kryteria, aby każdego roku wybrać innego gospodarza tego turnieju? W jaki sposób po prostu ustalacie sobie, kto będzie następnym organizatorem turnieju w przyszłym roku na przykład?
Polish American Golf Association zawsze będzie organizatorem Polonia Open. My to zaczynamy 11 lat temu i mam nadzieję, że 11 lat od dzisiaj dalej będziemy prowadzić Polonia Open. To, że my zapraszamy wszyscy Polacy, co grają w golfa, od całego świata, nieważne gdzie mieszkają, zapraszamy ich do nas na Polonia Open na Florydzie, żeby się spotkać z nami, zagrać z nami. I to jest wspaniała zabawa, to co ja widzę. Ludzie mają spotkanie z innymi Polakami, zaśmiały Polacy przyjechały z Australii, z Anglii, z Niemiec przyjeżdżały,
Z Polski.
z Polski, dużo z Polski, zapraszamy wszystkich z Polski oczywiście, żeby przyjechać na Florydę. Piękna pogoda, tutaj jest piękne pole mają.
Tak. Henry, pozostaje mi tylko po prostu podziękować Ci, bo jestem już na turnieju praktycznie czwarty raz i widzę, że Twój wysiłek tutaj na miejscu, wiesz, ci wszyscy zabiegani golferzy, ciągle zwracający się do Ciebie z wszystkimi problemami, które musisz niestety sam się tutaj z nimi borykać, fantastycznie sobie z tym radzisz. Gratuluję organizacji i myślę, że mając takiego menadżera, Paweł tutaj może być dumny z Ciebie i bardzo Ci dziękuję za to wszystko.
Dziękuję. Bez Pawła nie można tego zrobić. <laughs> Paweł to jest number one, on wszystko nam prowadzi. A ja jestem jego obsługa tutaj, pomagam.
Tak. Czy jesteście znakomitym teamem?
Tak, teamwork, teamwork.
Tak. Teamwork. Stanley, to jest Chicago, wczoraj rozmawialiśmy z Tobą, widzieliśmy tutaj Twoje wysiłki w strzeleniu piłki do dołka. Jak Ci dzisiaj szło?
No, może nie mówmy o tym, <laughs> bo no, było fajnie, fajnie było, super była zabawa. Ja już tu przyjeżdżam dziewiąty raz, jestem na tym turnieju, tylko nie byłem na pierwszym i tamtego roku ze względów biznesowych nie mogłem być. A pogoda dopisuje, jak ja jestem zawsze jest bardzo ładnie, jeszcze nigdy nie było deszczu. Tamtego roku nie było, mieli deszcz i zimno. W tym roku jest piękna pogoda jak zawsze, także we enjoy it. Szkoda, że nie ma tak dużo ludzi jak zwykle, bo może ze względu na ekonomię, może z jakichś innych powodów nie poprzyjeżdżali, ale mamy fun, jest dużo znajomych. Przez tyle lat poznaliśmy tylu golferów, że wszędzie, gdzie nawet pojedziemy do Polski, to już znamy ludzi, jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Tak, turniej wygląda fascynująco. Sam z zainteresowaniem patrzę na to, jak ludzie tutaj się bawią i starają się być lepsi w golfa. Czy dużo trenujesz w domu w Chicago?
W zasadzie, wiesz, no my to już nie trenujemy jak zawodowcy, to gramy dwa razy w tygodniu, mamy Chicago Tour tak zwany, wiesz, jest to cykl turniejów 12, więc na każdym zbiera się punkty i później jest klasyfikacja końcowa, dlatego dużo Chicago podciągnęli się w golfie. Mamy bardzo dużo golfiarzy, którzy są single handicap i tutaj są jedni z faworytów na tym turnieju. Zawsze przede wszystkim są w czołówce. A w tym roku nasz klub organizuje, ma dziesięciolecie istnienia, organizujemy duży turniej Polam Open, dziesięciolecie. Będzie dwudniowy turniej też na pięknych polach golfowych w czerwcu. Także już serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych do wzięcia udziału. No i tak jakoś współpracujemy z Henrym, współpracujemy z Pawłem już od tylu lat. Jakoś się ta współpraca nam fajnie układa.
Tak. Fajnie, dziękuję bardzo. Może na zakończenie chcielibyśmy powiedzieć, że transmisja internetowa trwa do momentu, kiedy nie wyłączymy tych kamer i chcielibyśmy tu jeszcze Henry'ego poprosić o to, żeby przedstawił nam program, cały schedule na jutro i na pojutrze, kiedy ten turniej będzie się kończył.
Tak, jutro znowu gramy druga runda na pole South i po graniu jutro zaczynamy o 8, tak jak zwykle, jutro o 8, w sobotę o 8 i jutro po drugiej rundzie parę będą, flighty będą według wyników.
O której godzinie zaczynamy? Tak.
Tak, i po zakończeniu oczywiście mamy imprezę, będzie impreza i będą nagrody i marynarki oczywiście Polonia Open, bo każdy przyjeżdża i chce wrócić do domu marynarkę Polonia Open, co tak.
Pamiątkowe marynarki, które co rok rozdawane. <laughs> Czyli gramy, proszę Państwa, o marynarki. Dziękujemy serdecznie Panom, do zobaczenia jutro.
Dziękuję, dziękuję, do zobaczenia do jutra.
Dziękujemy, do zobaczenia. Dzięki.
Dziękuję.
Do widzenia.